Cześć manko, z tej strony MatieoMk i dzisiaj znowu będziemy grać w Cat Fish. No, w Cat Fish. I łapiemy rybkę. Obiecywałem wam, że dzisiaj wyjdzie 7 odcinków. 5 z tego, a 7 z Minecrafta. Znaczy 5 z tego, a 2 z Minecrafta. Czy uda nam się złapać jakąś rybkę? Uda. Dobra, idziemy niżej, niżej. Jaka głupia ryba. Najpierw muszę się z tych ryb wszystkich pozbyć stąd, bo trochę tak mogę powiedzieć, przeszkadzają mi. Tutaj łowimy rybkę, sprzedajemy ją i jedziemy. Pam, para, pam, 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 pam. Dobra, dwie rybki pozostały nam. I łapiemy. Seal. I seal. Dobra, nie mamy już żadnej rybki. No to dobrze, znaczy nie dobrze, tylko źle. I tak, oby teraz żadna mała głupia rybka nie dorwała mi tego. No złe rybki, zła rybka. Nie chcę tego złapać. Ja ci tu daję dobrą ofertę, a ta ryba nic. Wiecie co, napiszcie w komentarzu, Jak ktoś napisze w komentarzu ty zła rybo, to dam mu serduszko. Jak ktoś napisze w komentarzu ty zła rybo. No. Patrzcie, zła ryba nie chce nam się złapać. A więc napiszcie tak w komentarzu, a ja wam dam serduszko. No jaka głupia. Jest! Ale napiszcie to w komentarzu, to dam wam serduszko. Serduszko. Czy nam się uda? Czy nam się uda? Złowiliśmy ogromną rybę. Ogromną rybę. Ogromną rybę złapaliśmy. Wy to widzicie? Pam, para, pam, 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 pam. No jest za duże. Sil. Ale mieliśmy ogromną rybę. Dobra, jeszcze raz. Ale mój plan się powiódł. Dobra, żadna rybka nie chce. Dobra, mamy mini rybkę i będzie ta ewolucja rybek będzie szła. Muszę sobie trochę poekspić kaski. Poekspić, co to znaczy poekspić? To znaczy, że muszę sobie trochę pozdobywać kasy. Dobra. W tym odcinku tylko złapaliśmy dużą rybę, a więc fajnie, cześć manko, no i cześć.